To oni w imię tej wolności oddali swoje życie. To oni, nie patrząc na to, co dzieje się wokół, walczyli. Walczyli za nas, za ciebie, za mnie. W tych dzisiejszych trudnych czasach, gdzie pomijamy pewne wydarzenia historyczne, nie pozwólmy, aby pamięć o tych ludziach, którzy zginęli, zginęli po to, żebyśmy my mogli dzisiaj tutaj stać, mogli cieszyć się każdym dniem. Zginęła. Chwała i cześć bohaterom Warszawy. Chwała i cześć powstańcom.
A teraz głos zabierze radny miasta Zabrze, pan Kamil Żbikowski.
Kandydat na prezydenta miasta Zabrze. Proszę?
Drodzy Państwo, spotykamy się dzisiaj w 81.
Nie, na live mówię po prostu, kto to jest. Żeby, na live mówię, nagrywam, nie?
rocznicę tragicznych i heroicznych wydarzeń w Warszawie, kiedy to po 5 latach wojny i ucisku stolica Polski stanęła do walki o wolność.
Żeby wiedzieli ludzie, kim jest ten pan. Oj, pogoda się popsuła.
Wiemy, że po tygodniach walk
Aha.
to powstanie zakończyło się klęską, tymczasową przegraną, natomiast trzeba pamiętać, że jednocześnie było to zwycięstwo ducha, polskiego ducha patriotyzmu. Bardzo się cieszę, że dzisiaj w podległym mieście, polskim mieście Zabrzu, możemy świętować te heroiczne i tragiczne zdarzenia,
Jest policja obok, wydaje mi się, że to policja pan zareagować, wyjaśnić.
oddając cześć wszystkim walczącym w ówczesnej Warszawie.
Po co nas ma pilnować, jak tam może podejść i zareagować?
Mam nadzieję, że kolejnym razem, przy kolejnej okazji będziemy również
Od tego chyba są. Zresztą nigdy nie wiadomo, kto jest winny w takiej sytuacji.
przy tym jubileuszu, przy tej rocznicy mogli oglądać więcej polskich flag
O kurde, myślałem, że w Rudzie padało, to tu nie dojdzie, ale...
w Zabrzu, w centrum Zabrza i będziemy mogli świętować to jeszcze liczniej.
Dobrze, że mam budowę na telefonie, bo to bym nie nagrywał. A chciałbym nagrać to wydarzenie.
Po prostu cześć pamięci
O kurde, coś czuję, jako trochę chory.
Dziękuję wszystkim za obecność dzisiaj tutaj
Jeszcze grad brakuje.
w oddaniu pamięci i hołdu walczącej Warszawie.
Także widzicie Państwo, jaką pogodę mamy, mimo to dla Was nagrywam. Chwilę jeszcze wytrzymam, ale niestety Szkoda telefonu.
Jeszcze raz w imieniu organizatorów, czyli Stowarzyszenia Mocno Społeczni, Bytomskiego Stowarzyszenia Serce Wolności oraz Stowarzyszenia Lepsze Zabrze, chcielibyśmy podziękować wszystkim za obecność, mimo, jak widać, niepogody. Przyszliście tutaj z nami świętować 63 dni chwały, które 81 lat temu naznaczone krwią, naznaczone heroizmem się odbywały. I dlatego tutaj jesteśmy, bo mimo, że jesteśmy na Śląsku, jesteśmy Polakami, a Polacy mają wspólnych bohaterów bez względu na to, w jakim województwie, w jakim mieście, w jakiej szerokości geograficznej są.
O, można prosić parasola trochę. Można?
Bardzo mnie cieszy, że możemy wspólnie pielęgnować
Na sekundę?
Sekundę.
naszą tożsamość i nasze
Znaczy tylko telefon wystarczy, nie? Żeby mi nie zmógł, nie? O to mi chodzi.
A, no to niech se pan, włożę se
bohaterstwo.
No, bo ja to mogę zmoknąć.
pan.
W imieniu organizatorów, jako przewodniczący zgromadzenia chciałbym podziękować służbom mundurowym za obecność i zapewnienie nam bezpieczeństwa.
Szkoda telefonu, nie? Nie, zaraz powinno przejść. Już nie czuję tego deszczu, przepraszam.
Chciałbym podziękować wszystkim obecnym
Teraz nagrywam.
Aha, ja też.
raz jeszcze za przybycie, a także organizatorom za współpracę. No niestety pogoda jest jaka jest, a więc będziemy musieli zakończyć zgromadzenie, a więc w tej chwili jako przewodniczący zgromadzenia ogłaszam, że 81.
Powiem pani z nieba, powiedzmy, wyskoczyła, że powiem.
rocznica, 81. wybuchu Powstania Warszawskiego w Zabrzu zostaje oficjalnie zakończona. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy.